Szanowni Państwo, z tej strony Marek Leśkiewicz, Polski Polityk, Okręg dwadzieścia, Warszawa, Otwoccanin. Dzisiaj za sprawą prymasa tysiąclecia mamy prawdziwy cud w Polsce. Nie wszyscy jeszcze widzą ten cud, a zaraz opowiem o tym cudzie. Chwała Ci, jesteś wielki, prymasie tysiąclecia. Jaki to cud się zdarzył dzisiaj w Polsce? Otóż pan premier Mateusz Morawiecki publicznie na konferencji oznajmił nam, o dziwo, proszę Państwa, oznajmił nam, jaśnie nam panujący Morawiecki, że w hierarchii prawa nadrzędnym aktem w Polsce jest Konstytucja Rzeczypospolitej Polskiej. Później jest ustawa, a później rozporządzenie. Proszę Państwa, to jest jakiś cud. Pytanie, czy pan premier Morawiecki ma słaby dzień, że przez pomyłkę powiedział prawdę? Czy pan premier Morawiecki obok siebie ma niekompetentnych, nieprofesjonalnych doradców prawników, którzy powinni spakować się jak najszybciej i kupić sobie bilet w jedną stronę gdzieś tam za światy, <clears throat> by nie odpowiadać karnie i nie siedzieć za to, co się dzisiaj wydarzyło, bo zaraz przejdę do sedna, jakie są konsekwencje. Czy też pan premier Mateusz Morawiecki jest tak pewny siebie, że traktuje nas już wszystkich jak gojów, bo on jest ponad prawem? I tu przechodzę do sedna sprawy. Proszę Państwa, wszystkie zakazy i nakazy w Polsce są przyjęte na bazie czego? Rozporządzenia. A co premier Morawiecki powiedział? Że rozporządzenie na którym jest miejscu? Na trzecim. Czyli najpierw jest konstytucja, a później jest ustawa, a później jest rozporządzenie. Co to znaczy w konsekwencji? Że pan Morawiecki dzisiaj przyznał się publicznie przed wieloma milionami Polaków, tych mieszkańców w Polsce i za granicą, i przed światem, że złamał prawo, prawo karne, artykuł sto dziewięćdziesiąt jeden i dwieście trzydzieści jeden. Moje zawiadomienie do szesnastu prokuratur o prawdopodobnym popełnieniu przestępstwa przez premiera Mateusza Morawieckiego, między innymi o nadużyciu swoich służbowych e, przywilei. E, te szesnaście zawiadomień spłynęło do, łącznie do prokuratury rejonowej Warszawa-Śródmieścia. I pan prokurator Ech, pisząc memoriał do mnie w odpowiedzi, raczej się usprawiedliwiał, ale też dał wskazówki, że jeśli publicznie, bądź jeśli uda się udowodnić premierowi Mateuszowi Morawieckiemu, że świadomie złamał prawo, podpisując, przyjmując i podpisując rozporządzenie z dziewiątego października dwa tysiące dwudziestego roku i to następne z trzydziestego października dwa tysiące dwudziestego roku i teraz następne to na posiedzeniu Rady Ministrów, jeśli znajdę, znajdę powód złapania go na gorącym uczynku, to prokurator w trybie mu przysługującym kieruje sprawę do sądu, a sąd z automatu kieruje sprawę pod Trybunał Stanu. I dzisiaj, prymasie tysiąclecia, Bóg zapłać, bo sam Mateusz Morawiecki <laughs> na oczach milionów ludzi przyznał się do popełnionego czynu karnego, artykuł sto dziewięćdziesiąt jeden i artykuł dwieście trzydzieści jeden. I moje zażalenia do prokuratury rejonowej Warszawa Śródmieście mają jak najbardziej w tym momencie uzasadnienie. Panie prokuratorze, panie asesor, na pewno będziecie mnie oglądali. Załączę wypowiedź wizua-, audiowizualną pana premiera jako dowód w sprawie, że pan premier świadomie popełnił przestępstwo, przyjmując i podpisując rozporządzenie z dziewiątego października, nakreślające nakazy i zakazy, obostrzające kwestie obowiązkowego noszenia maseczek zakrywających usta i nos oraz utrzymywania odstępu. Proszę Państwa, no to jest wspaniały dzień, wspaniały piątek, bo pan premier Mateusz Morawiecki sam siebie publicznie obnażył i pokazał, że świadomie podję-, podejmując rozporządzenia, które podpisywał, wspólnie razem przyjęte przez Radę e, Ministrów, złamał prawo, złamał konstytucję, złamał ustawę. W konstytucji złamał artykuły trzydzieści jeden, trzydzieści dwa, trzydzieści dziewięć, dziewięćdziesiąt trzy, dwieście trzydzieści trzy. To są podstawowe artykuły, które zostały złamane przez pana premiera Morawieckiego i jego rząd, i jego ministrów. Dwa. Ja powiem więcej, proszę Państwa, bo nie wszyscy wiecie. Ale zgodnie z e, artykułami precyzującymi i definiującymi e, kwestię rozporządzenia, to wydane rozporządzenie przez ministra, uwaga, obowiązuje jako obligatoryjne wszystkich pracowników tego ministerstwa i wszystkie jednostki, łącznie ze spółkami Skarbu Państwa, które podlegają pod to ministerstwo. Tak naprawdę kaganiec sami sobie nałożyli panowie ministrowie z premierem Morawieckim jako obowiązek, ale rozporządzenie nie daje szansy i możliwości nakładania obowiązkowego noszenia maseczek, stosowania się do tego rozporządzenia przez obywateli. Żeby to miało logiczną, sensowną wykładnię i obowiązywało jako prawo w Polsce wszystkich Polaków, musi być przyjęta ustawa. Jeśli tej ustawy nie ma, to pan premier Mateusz Morawiecki wraz z Radą Ministrów złamał prawo. Prawo zapisane w artykułach Konstytucji trzydzieści jeden, trzydzieści dwa, trzydzieści dziewięć, dziewięćdziesiąt trzy, dwieście trzydzieści trzy. Proszę Państwa, to jest coś niesamowitego, że to, co powiedział publicznie również pan e, e, kardynał Richelieu Kaczyński e, osiemnastego listopada dwa tysiące dwudziestego roku w Sejmie, że w Polsce nie ma praworządności. Bo gdyby była praworządność, to powiedział, wy będzie, by siedzieli, by siedzieli, byście siedzieli. Nie byłoby was w Izbie Parlamentarnej. Jakby była praworządność. No i dzisiaj pan premier Mateusz Morawiecki za sprawą prymasa tysiąclecia pokazuje nam wielki cud. Przyznaje się publicznie do popełnionego grzechu, do bezprawia, do tego, że nie ma praworządności i robi co chce. A my, Polaczki, siedźmy na dupie, słuchajmy się, bójmy się, bójmy się, donośmy jeden na drugiego. Zobaczymy, co będzie. Powiem wam, co będzie. trzydziestego pierwszego stycznia o godzinie dziewiętnastej prawi Polacy przyjdą z garnkami do kancelarii prezes, prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej i tam spędzimy do szóstej rano hucznego Sylwestra. I to będzie największy, najsłynniejszy w Europie, a może na świecie Sylwester dwa tysiące dwudziesty dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Proszę Państwa, nie ma innej opcji jak przyjęcie władzy. My przygotowujemy ten grunt, mamy strukturę, mamy światłych ludzi, mądrych Polaków i przejmiemy tą władzę. A prokuratura rejonowa Warszawa-Śródmieście, panie prokuratorze, radziłbym w trybie pilnym, myślę, że w ciągu siedemdziesięciu dwóch godzin stworzyć akt oskarżenia i przygotowania w procesie postępowania sądowego przeciwko premierowi Mateuszowi Morawieckiemu i wszystkim ministrom zasiadającym w rządzie obecnego rządu polskiego? Chyba nie. Marek Leśkiewicz, polski polityk, Okręg dwadzieścia, Warszawa, Otwoczanin.